Jeśli chcecie myśleć o tym, jak ojciec może wpływać na syna i na jego takie poczucie ja i potem na jego seksualność, to zobaczcie sobie świetny serial Sex Educatioon. Jest tam taki Adam Groff, który jest synem dyrektora szkoły. I tam jest pokazane, jak rodzina kontroluje osobowość, seksualność, życie syna. Ten Adam jest całkowicie odcięty emocjonalnie, ponieważ on wszedł w taki wzorzec, w cudzysłowie, prawdziwego mężczyzny, który jest taki twardy, brutalny, agresywny, ale w związku z tym on nic nie czuje, no może poza jakąś złością, dlatego rozstawia innych po kątach, bije, jest takim mrukiem. Dziewczyna go zostawia, jemu nie idzie w seksie też, mimo że ma największego penisa w szkole. I on jest zimny, przemocowy, niepewny siebie i agresywny i zraniony. On się oczywiście potem trochę wyzwala z tej klatki kulturowej zwanej prawdziwą męskością, ale on bardzo długo żyje, zachowuje się i robi rzeczy albo na złość swojemu ojcu, albo pod dyktando swojego ojca. On się boi swojego ojca bardzo. I przez to, że jego ojciec jest takim zimnym po prostu synem, to ten Adam, jedyny wzór, jaki ma, to ma taki właśnie wzór takiej patriarchalnej, zimnej, odpychającej męskości. I dopóki on się nie nauczy czuć, rozmawiać, wyrażać swoje emocje, to mu się nie układa w związkach. To jemu się nie układa z ludźmi. On potrzebuje to przełamać.